Witam Państwa serdecznie. Jakubpietrzak, przemysłowe chłodnictwo amoniakalne. W dniu dzisiejszym o błędach, które popełniamy na etapie czy to projektowania, czy wykonywania amoniakalnych rurociągów ciśnieniowych. 5 najważniejszych błędów. Błąd numer 1. Nieprawidłowe mocowanie rurociągów i armatury chłodniczej. Rurociągi muszą być tak zamocowane, aby nie dochodziło do drgań. Te drgania nie przenosiły się. Krótko mówiąc, aby po złapaniu w rękę takiego rurociągu było widać, że nie ma on pewnej swobody przemieszczania się. Jak gęsto powinny być stosowane podpory? Spójrzmy na tabelkę i tutaj mamy średnicę po lewej stronie, po prawej rozstaw podpór. Widać, że w średnicy rurociągów od DN10 do DN25 rozstaw podpór wynosi 2 metry. Niektórzy podają nawet, że ten rozstaw powinien wynosić 1 metr. W średnicach od 32 do 50 będą to 3 metry, 65, 80 4,5 metra, setka do 150 co 5 metrów, natomiast rurociągi większej średnicy tak naprawdę wystarczy podpierać co 6 metrów. Tego należy się trzymać i na to zwracać uwagę, dlatego że rurociąg, który wpada w drgania, narażony jest na uszkodzenie, na pęknięcie na przykład spoiny czy innego osłabionego miejsca. Błąd numer 2. Nieprawidłowo dobrana średnica. I tutaj należy pamiętać, że trochę inaczej niż w hydraulice ta średnica może być albo za duża, albo za mała. Jeżeli średnica rurociągu będzie za duża, może to powodować rozdzielenie w przepływie cieczy od gazu. Ten przepływ nie będzie jednorodny, może zaburzać przepływ oleju w instalacji. Z kolei zbyt mała średnica to zbyt duży przepływ, w sensie zbyt dużej prędkości przepływu czynnika w danym miejscu, co powoduje istotny wzrost oporów, a w efekcie spadek efektywności całego układu. Po stronie ssawnej, jeżeli ta średnica będzie za mała, te opory przełożą się na to, że sprężarka będzie musiała utrzymywać niższe ciśnienie niż to ciśnienie, które mamy na końcu naszego rurociągu. Czyli przykładowo, jeżeli w króćcu ssawnym tunelu powinno być minus 40, sprężarka będzie utrzymywała ciśnienie odpowiadające minus 42 stopniom Celsjusza lub niżej. A każde 2 stopnie obniżone ssania w tym przypadku prowadzi do wzrostu zużycia energii elektrycznej i spadku efektywności o 10%, czyli są to bardzo duże wartości, których można uniknąć, stosując odpowiednie średnice przepływu.
Błąd numer 3. Nieprawidłowy spadek rurociągu w nieprawidłową stronę. Po co stosujemy rurociągi ze spadkiem? Chodzi o to, aby wykroplona ciecz mogła spłynąć do zbiornika, aby olej dostał się w to miejsce, gdzie chcemy, żeby się dostał. Jeżeli będziemy mieli nieprawidłowo uformowany rurociąg ze spadkiem w niewłaściwą stronę, może to prowadzić do pewnych problemów w eksploatacji, niekoniecznie na początku, ale nawet po dłuższym czasie takiej eksploatacji. Może dochodzić do zalewania sprężarki, do powstawania pewnych złogów oleju, które nie dadzą się wydobyć. I tutaj kolejnym błędem, który bywa popełniany przy projektowaniu, przy wykonywaniu rurociągów, to jest występowanie lub właśnie brak syfonów i odwróconych syfonów tam, gdzie być powinny. W przypadku zbyt dużej średnicy rurociągu mamy problem z przepływem na przykład cieczy i powrotem oleju. To samo dotyczy syfonów. Jeżeli te syfony nie pojawią się w odpowiednim miejscu, będzie zaburzony przepływ, szczególnie w rurociągach pionowych wznośnych. Jeżeli czynnik wraca pionowo w dół, nie ma problemu, natomiast problemem jest taki rurociąg, który idzie jak gdyby pod górkę, dlatego że cięższy olej będzie miał tendencję do zostawania na dnie, wówczas stosujemy syfony. Syfony lub odwrócone syfony są potrzebne również w formowaniu kolektora ssawnego. Kolektor ssawny sprężarek powinien być wykonany bardzo precyzyjnie. Jest to tak zwana łabędzia szyja, ale istotne jest to, aby wpalenie było z góry, czyli tak zwany odwrócony syfon. Kolektor ssawny skierowany ze spadkiem w stronę zbiornika drenażowego, tak aby doprowadzić do spłynięcia wykroplonej cieczy, a nie zalania sprężarki. Jeżeli sprężarka byłaby wpalona w kolektor z boku lub z dołu, wówczas dochodziłoby do zalewania jednej z na przykład niepracujących sprężarek. Z kolei syfon tam, gdzie go być nie powinno, a na przykład w rurociągu powrotnym w układzie termosyfonowego chłodzenia oleju, może prowadzić do zaburzenia tego chłodzenia. Mówiąc inaczej, po jakimś czasie i w pewnych warunkach takie chłodzenie oleju termosyfonowe przestanie działać. Właśnie z tego powodu, że prowadzenie nieprawidłowe rurociągu powrotnego wytworzy tak zwany odwrócony syfon i o tym też mówiłem w jednym z odcinków, do którego zainteresowanych Państwa odsyłam. I ostatni, dość często popełniany błąd przy wykonywaniu rurociągów to niezachowanie czystości wewnętrznej rurociągu. Właściwie przy wykonywaniu, przy spawaniu rurociągów każdorazowo powinno się ten rurociąg czyścić, usuwać zgorzel, usuwać elementy, które są luźne.
tak aby instalacja po zaspawaniu w całości była wykonana bardzo czysto. Szczególnym problemem jest stosowanie technologii spawania gazowego i pojawienie się chociażby żużlu. To wszystko trafia do najczęściej w dobrze zaprojektowanych instalacjach do armatury filtrującej, chociaż zdarza się też, że jeżeli tej armatury brakuje, to takie zabrudzenia potrafią zapychać częściowo przepływ przez na przykład wymiennik płytowy, który jest bardzo narażony na wszelkie zabrudzenia. Tak więc wykonując rurociągi należy zachować szczególną uwagę, zapewnić czystość wewnętrzną, tak aby później powierzchnie wymiany ciepła, przepływy nie były zaburzone. Z tego powodu, że często ciężko jest później stwierdzić, co jest przyczyną nieprawidłowej pracy układu bez rozbierania poszczególnych urządzeń. Cała instalacja jest instalacją najczęściej szczelnie zaspawaną z utrudnionym dostępem nawet do takich elementów jak zbiorniki. Tak więc czystość wykonania jest szczególnie ważna. Podsumowując, szczególnie ważna jest średnica rurociągu, prawidłowe mocowanie rurociągu, zachowanie odpowiedniego spadku rurociągów tam, gdzie jest on niezbędny, stosowanie syfonów i odwróconych syfonów świadomie w miejscach, w których są one niezbędne oraz piąty element, czyste wykonywanie instalacji. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania pozostałych odcinków.